Dawniej, kiedy tereny u podnóża dzisiejszych gór opawskich porastała nieprzebyta puszcza, a jedynym gospodarzem był tu dziki zwierz, w ziemi leżały ukryte pokłady złotego kruszcu, jakby czekając na swojego odkrywcę. Kto je odnalazł i kiedy to miało miejsce? Niestety do dnia dzisiejszego stanowi to nierozwiązaną zagadkę. Wieść o odkryciu dotarła do biskupa Wawrzyńca, włodarza tych ziem, który postanowił owe skarby zagospodarować i spożytkować na chwałę Bożą. Sprowadził z dalekiej Frankonii gwarków, biegłych w sztuce kopania złota i nadał im wspomniane ostępy leśne. Karczując puszczę, wznieśli osadę górską zwaną dziś Zlate Hory, a wówczas nazywała się Zakmantel, co oznacza skradziony płaszcz. Sława o wydobywanym złocie szybko rozniosła się po szerokim świecie. Dowiedział się o tym potężny margrabia morawski Władysław Henryk. Nie czekając zbyt długo, najechał zbrojnie na osadę i odebrał ją biskupowi Wawrzyńcowi, przyłączając ziemię do swojego księstwa. Przezorny biskup, żeby zapobiec dalszym grabieżom zachłannego margrabiego, wzniósł nad rzeką Białą, na Grodowej Górze warowny gród Ziegenhals, co po polsku znaczy kozia szyja. Mieszkańcy tego grodu również trudnili się wydobywaniem złota. Nie dawało to spokoju chętnym łatwego zysku chciwcom. Dlatego przezorny biskup otoczył gród drewnianą palisadą, którą w następnych latach zastąpiono grubymi murami. Mimo to rabusie, których w owych czasach sporo włóczyło się po Śląsku, nie rezygnowali z łatwego, ich zdaniem, łupu. Napadli na miasto, ale mieszczanie dali im odpór, skutecznie broniąc jego bram. Nie powiodły się również następne próby zdobycia grodu. Postanowili więc wziąć je głodem, otaczając mury szczelnym pierścieniem. Oblężenie przeciągało się i w grodzie zaczynało brakować pożywienia. Mieszkańcy zaczęli już tracić nadzieję, nie nadciągała też pomoc z zewnątrz. Kiedy sytuacja stawała się rozpaczliwa, burmistrz wpadł na wspaniały pomysł, żeby oszukać wroga i zniechęcić do dalszego oblężenia. Przebrał się w skórę kozła i skacząc po murach, srogo się przy tym męcząc, naśladował to żwawe zwierzę. Widząc to, rabusie zaczęli wątpić w swoje powodzenie i odstąpili niepocieszeni, sądząc, że jego mieszkańcom jeszcze daleko do klęski głodu. Od owego czasu na pamiątkę tego wydarzenia miasto przybrało za swój herb głowę wspomnianego kozła.